Dzięki życzliwości jednego z moich widzów mam do przetestowania te oto słuchawki, czyli Xiaomi Headphones. I taki okres czasu się złożył, że słuchałem akurat multum muzyki i to wszelakiej maści, energiczną, hip-hop, klasyczną, smutną, wesołą, wszelakiej maści, taki okres się po prostu złożył. I na wstępie też chcę powiedzieć, że recenzji słuchawek czy głośników chyba nie da się zrobić obiektywnie, bo każdy z nas inaczej odbiera dźwięk z otoczenia, inaczej odbiera otoczenie i to wszystko się kumuluje. I przez to każdy z nas ma inne doznania związane ze słuchawkami, z audio. Także mam nadzieję, że po prostu zrobię ogólną prezentację tych słuchawek i po prostu pokrótce powiem swoje doznania związane z audio, które jest generowane przez te słuchawki. No i pomijając ten długi wstęp, zapraszam na recenzję. Opakowanie tych słuchawek jest naprawdę duże i ciężkie, bo paczka sama ważyła kilogram, także jeżeli chcemy zamawiać te słuchawki z Chin, trzeba mieć na uwadze, że jest ryzyko, większe ryzyko po prostu dostania VAT-u. Zresztą wezmę to pudełko i pokażę, jak wygląda. Jest ono to po prostu duże, białe i jest to po prostu większe ryzyko. Kiedy już odpakujemy i weźmiemy to wszystko tutaj, ogarniemy, zauważymy, że znajdziemy w środku kontenerki, w których też odszukamy dwa różne zestawy nauszników. Znajdziemy tu wersje gąbczaste, jak i imitujące skórę, bądź też z prawdziwej skóry, nie wiem. Ciężko to po prostu stwierdzić. Niemniej te ze skóry są założone już fabrycznie na słuchawkach. Oprócz tego jest też krzaczasta instrukcja, jak to na Xiaomi bywa. Futerał materiałowy, jak i taki twardszy, który chroni przed upadkami. No i znajdziemy też kabel do podłączenia słuchawek, no i oczywiście same słuchawki. Nauszniki, jakie znajdziemy w zestawie, są dwóch różnych rozmiarów, możemy je dowolnie wymieniać według własnych upodobań w prosty sposób. Wystarczy odkręcić te jedne założone, wkręcić drugie, mamy takie klik i już, to wszystko. Sam głównie korzystałem z tych mniejszych, skóropodobnych nauszników, bo według mnie te prezentują się zdecydowanie najlepiej. Słuchawki nie mają też na stałe przyczepionego kabla, co jest dużym plusem, bo gdybyśmy go zniszczyli, a chyba każdy z nas się spotkał z sytuacją, kiedy nagle nic nie słyszymy ze słuchawek, bo kabel się zepsuł. Każda słuchawka ma po prostu indywidualne wyjście na kabel micro jack 2,5 mm. Ten kabel ma też wbudowany mikrofon z jednym przyciskiem funkcyjnym, co jest dużym kolejnym plusem, atutem. I ta jakość rozmów jest naprawdę ok i rozmówcy nie narzekali na jakość rozmowy, ja tak samo, także jest naprawdę ok. Kabel od pilota do głównego jacka jest grubo pleciony, elastyczny, także trudno go zaplątać. Końcówka jack jest też zakończona taką sprężynką, dość oryginalne rozwiązanie. Nie miałem dużo słuchawek, ale też się z takim czymś jeszcze nie spotkałem. Niemniej podejrzewam, że jest to po to, żeby kabel nam się nie łamał i nie niszczył.
Jest to niegłupie rozwiązanie, ale jeżeli jest to dość popularne rozwiązanie, to mnie poprawcie w komentarzach. Mi osobiście bardzo te słuchawki się spodobały i choć przed zamówieniem troszeczkę się obawiałem, że ten złoty kolor może być taki odpustowy, ale nic z tych rzeczy, to wszystko naprawdę ładnie się komponuje i w rzeczywistości te słuchawki wyglądają na dużo droższe niż naprawdę kosztują, czyli około mniej więcej $80. Są one też bardzo dobrze wykonane, ten pałąk górny jest bardzo elastyczny i obszyty jest taką, no chyba prawdziwą skórką. Po prostu w odczuciu jest to bardzo mięciutka skórka, ale jeżeli nie jest to skórka, to i tak jest to bardzo mięciutka skóropodobizna, jeżeli to tak w ogóle można nazwać. Choć jestem też przeciwnikiem tego koloru złotego w codziennych, normalnych rzeczach, tak tutaj absolutnie mi to nie przeszkadza i ba, wręcz przeciwnie, wygląda to genialnie i w żadnym stopniu odpustowo, tak jak już mówiłem. Słuchawki można też zmniejszać dzięki możliwości składania ich, co jest wygodne na przykład na trasy, kiedy wkładamy słuchawki luzem do torby czy do futrału, w ogóle po prostu jest to naprawdę wygodne. Czuć też, że te słuchawki są od producenta stricte chińskiego, gdyż ten pałąk jest zdecydowanie na mniejsze głowy, aczkolwiek nie ma problemu dzięki dość obszernej regulacji szerokości czy tam długości tego pałąku. Komfort użytkowania jest dobry, choć po godzinie no, dość mocno naciskają te słuchawki na uszy i po czasie te robią się po prostu ciepłe i no, trzeba zdjąć, żeby uszy po prostu chwilę odpoczęły. Dużo wygodniejszą opcją mogą być te duże, gąbczaste nauszniki, ale ogólnie rzecz ujmując, moje stare Sony MDR XB700 mają zdecydowanie większy komfort użytkowania, choć też jest to ciężko porównywać, bo słuchawki od Sony są zdecydowanie większe i mniej poręczne, nie weźmiemy je w trasę czy na przykład, nie wiem, na bieganie. Xiaomi są zdecydowanie mniejsze i to widać tą różnicę po prostu gołym nawet okiem. No i teraz to, co najważniejsze, czyli jakość dźwięku. I tak jak wspomniałem na początku, pamiętajcie, że jest to subiektywna, w pełni subiektywna opinia, bo każdy słyszy inaczej, każdy odbiera dźwięki z otoczenia inaczej, każdy słyszy inaczej, wszystko jest po prostu inaczej u każdego z nas, każdy ma inne ucho, wszystko jest po prostu inne. I przez to po prostu jest to subiektywna opinia, nie da się tego wszystkiego tak naprawdę powiedzieć. Ja też nie jestem audiofilem, także nie powiem co i jak dokładnie. Po prostu to, co słyszałem, teraz to powiem. No i też mniej więcej to słuchawki porównam sobie do Sony MDR XB700, które na co dzień po prostu używam. Xiaomi Headphones mają naprawdę obszerną scenę. Nie mają czegoś najlepszego. Wszystko jest po prostu wypośrodkowane, idealnie dobrane, zbalansowane, przez co praktycznie każdej muzyki dobrze się z nich słucha. Troszeczkę więcej jest jakby dołu, ale ten dół, czyli ten bas, nie zagłusza środka i góry, co jest dość częste spotykane w zwykłych słuchawkach. No i sumarycznie ta jakość dźwięku jest w pełni wystarczająca, nawet lepsza, dużo lepsza niż oczekiwałem od tych słuchawek. Jeden z moich widzów też na Facebooku skomentował przesiadkę na te słuchawki z popularnych, bardzo popularnych Creative Aurvana Live. Chyba najpopularniejsze są to słuchawki do 200 czy tam do 300 zł.
No i generalnie wszystko jest na plus. Też pozwolę sobie przytoczyć jego komentarz z mojego fanpage'a na Facebooku, na którego też oczywiście zapraszam. I mam nadzieję, że nikt się nie obrazi, jeżeli przytoczę czyjś komentarz. Zaczynając, jakość wykonania, wygląd i komfort przemawiają bezsprzecznie na korzyść Xiaomi. Słuchawki Mi oferują także nieco mocniejszy bas i znacznie lepsze wrażenie dźwięku przestrzennego. Na korzyść Creative przemawia za to o wiele lepsza izolacja, zamknięta konstrukcja robi swoje i dynamika dźwięku. Ponadto zauważyłem, że specyfikacja dźwięku Xiaomi zmienia się nieco w czasie. Z początku wręcz się do ich dźwięku zraziłem, dopiero po jakimś czasie nabrał wyrazu. No i z tym ostatnim zdaniem, z tą ostatnią opinią w pełni się zgadzam, bo dużo słuchałem muzyki na tych słuchawkach i naprawdę z biegiem czasu po prostu te słuchawki, tak jak to się mówi, po prostu się wygrzały i jakość dźwięku z każdą kolejną godziną była coraz taka cieplejsza, pełniejsza, po prostu jakość dźwięku była jakby coraz, coraz to lepsza. Podsumowując i reasumując, Xiaomi Headphones kupimy za 80, mniej więcej 80 dolarów i powiem szczerze, że nie wiem, czy te słuchawki są tyle warte, ale nie wiem dlatego, bo nie znam po prostu tego rynku, nie wiem, jak inne słuchawki grają, jakie mają zestawy dołączone w jakich zestawach są proponowane przez innych producentów. I ponownie subiektywna opinia jest taka moja, że chyba te słuchawki są tyle warte, bo jest dobra jakość audio. W zestawie otrzymujemy naprawdę dużą ilość akcesoriów, dwa futerały, zestaw różnych nauszników, dobrej jakości kabel z mikrofonem. Także naprawdę jest to ok. Jedyną taką dla mnie wadą jest sam komfort użytkowania z tych słuchawek, bo po prostu po godzinie, po półtorej godziny musiałem zdejmować, moje uszy musiały odpocząć na chwilę, ale z pewnością na większych nausznikach ten komfort byłby zdecydowanie lepszy. No i jeżeli chodzi też o sprzęt, na którym słuchałem z tych słuchawek, to jest to zestaw Marantza, a także Xiaomi Mi Note, który ma dość dobrej jakości przetwornik audio, tym bardziej jak na telefony. Dajcie znać, co wy sądzicie o tych słuchawkach, czy kupilibyście z polskiego rynku coś, czy takie słuchaweczki. Ja ponownie bym wybrał chiński produkt z tego względu, że jest oryginalny, nie wygląda kiczowato i jest naprawdę, naprawdę, według mnie naprawdę ładny. No i teraz na koniec takie ogłoszenia ogólne, chyba bardziej na luzie. To chyba moja ostatnia recenzja słuchawek, bo to po prostu nie widzę sensu robienia recenzji słuchawek, bo nie da się przedstawić tekstem. To nie moja półka w ogóle tekst, ale ogólnie tekstem czy recenzją wideo, jakości audio generowaną przez słuchawki czy przez głośniki, to jest po prostu mija się z jakimkolwiek celem. Warto iść po prostu do jakiegoś salonu audio i po prostu posłuchać na własne uszy muzyki przez słuchawki i wtedy po prostu sobie wybrać. Ja już przetestowałem Xiaomi Headphones, więc wiem, jak grają. Niestety w polskich sklepach nie przetestujemy ich i to jest taka największa wada.
Też przetestowałem słuchawki z tego względu, że jest jakaś tam dziura po prostu teraz w telefonach. Wszyscy czekamy na MWC, tam będzie dużo premier. Z pewnością Xiaomi Mi 5, ja już jestem napalony na niego niezmiernie. A za tydzień recenzja Xiaomi Mi Pad 2 w wersji 16 GB z Androidem, także to już będzie chyba troszkę ciekawsza recenzja. To już chyba na tyle. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, bo mnie to motywuje. I to na tyle. Dzięki za oglądanie serdeczne i pozdrawiam. Cześć, do następnego razu.